Czy zauwaję, jak gdzie mówisz o grzechach seksualnych, S T A S I prawie tabu, nawet w kościołach. Wydaje się, e wielu unika tematu, jakby ignorowanie, e mija si rozwiza. Ale prawda, przyjacielu, jest taka, e Biblia jest jasna, prosta i bez półsłów, jeśli chodzi o grzech seksualny i jego duchowe konsekwencje. Co gorsza, żyjemy czasami, kiedy szatan używa precyzyjnie zmysłowości, poddania i niemoralności seksualnej jako narzędzi do niszczenia życia, rodzin i ministerstw. Możesz walczyć w ciszy, noś poczucie winy, wspomnienia i pokusy, które ci uwięzi. Lub poznaj kogo na tej księdze. Niezależnie od przypadku, muszę wam powiedzieć, jest nadzieja, jest wyzwolenie i jest duchowe odnowienie Chrystusie. Ale w tym celu konieczne jest stawienie czoła prawdom, a w jej szukania czystości i witoci, których Bóg oczekuje od nas. W tym filmie ujawni ci siedmiu najstraszniejszych grzechów seksualnych w Biblii, tych, których wielu pastorów unika głoszenia z obawy przed obrażeniem lub utrat wyznawców. Ale tutaj troska nie polega na zadowoleniu ludzi, ale posłuszni przykazaniom Bożym. Przygotuj się, ponieważ niektóre z tych prawd mag ci szokowa, ale magby równie pierwszym krokiem do twojej duchowej transformacji i nowym życiu Chrystusie. Jeśli starasz się witym życiem, przezwyciężyć cielesne pragnienie i zrozumie duchowe konsekwencje każdego wyboru, pozosta ze mną do końca. W ostatnim momencie powiem wam biblijny sekret o wyzwoleniu, który niewiele znaczy. Subskrybuj kanał, W C Z powiadomienia i udostępnij komu, kogo znasz, musisz usłyszeć te wiadomo. Odkryjmy prawd, której wielu unika i rozumiemy, w jaki sposób możemy w czystości, z daleka od niemoralności seksualnej. Kiedy mówimy o grzechach seksualnych w Biblii, jednym z najbardziej kontrowersyjnych tematów i wielu woli zamiata pod dywan jest homoseksualizm. Chodzi o to, e nie jest uprzedzenie ani nienawiść, ale konserwatywny pogląd chrześcijański oparty na biblijnym posłuszeniu. Słowo Boże zawsze nazywało ten akt grzechu i nie wskazuje na brak miłości, ale właśnie dlatego, e ci, którzy kochaj, ostrzegaj niebezpieczeństwo. Szatan używa zamieszania emocjonalnego i seksualnego, aby odepchnąć ludzi od czystości i witoci. Sam Kapaca tysiąc osiemset dwudziesty drugi rok. Mówi nie pójść z mężczyzn, jakby by kobiet jest obrzydliwym. I zanim kto przyjdzie z rozmów, e jest to stare prawo, w Nowym Testamencie jest to powtarzane. Rzymian styczeń dwa tysiące sześćset dwudziesty siódmy rok pokazuje, jak bardzo Bóg jest zasmucony, gdy mężczyźni i kobiety opuszczają naturalny związek, aby poddać się haniebnym pasjom. Praktyka jest postrzegana jako niehonorowa i pełna poważnych konsekwencji duchowych. Dla tych, którzy w C W T P I, spójrz na jednego Koryntian sześć tysięcy dziewięćset dziesięć. Tam Paweł wyjaśnia, e ci, którzy łajże w tym grzechu jak w innych, takich jak cudzołóstwo, rozpacz i podanie nie odziedzic Królestwa Bożego. To nie jest mowa potępienia, jest to wezwanie. To jest alarm niosny.
Ponieważ tylko ci, którzy znają prawd, mogą pomóc drugiemu pozbyć się pazurów szatana i przyjąć wyzwolenie, które istnieje w Chrystusie. Bede to jest mylca to samo z zachowaniem. Biblia nie podpia tej osoby, ale akt. Każda istota ludzka jest kochana i ma uznane przebaczenie, pokut i transformacji. Bez względu na to, jak głęboko upadł, Bóg oferuje nadzieję i wzywa do nowego życia w Chrystusie. Zaproszeniem jest pozostawienie starych praktyk i szukanie skromności, litości i witego życia. I wiem, nie zawsze jest to łatwe. Istnieje pokusy, wiatr oklaskiwa, a nawet niektóre współczesne kościoły próbują się relatyzować. Ale ci, którzy chcą by posłuszni przykazaniom Bożym, mąż wybiera między zadowoleniem wiata lub poda za kierunkiem słowa. I to dotyczy wszystkich grzechów seksualnych. Prawdziwa wolność pojawia się tylko wtedy, gdy stawiamy cielesne pragnienie pod właścicielem Chrystusa. Jeśli ty lub kto blisko stoi przed te walk, wiedz, e jest wyjście. Zacznij od etapu wiary ruda, poszukaj porady duchowych przywódców podpisanych w Biblii, unikaj treści i rodowisk, które zasilaj praktyk, i czytaj dobre księgi, takie jak Bitwa Każdego Mężczyzny lub Bitwa Każdej Kobiety. Wzmocnij się w Bogu, bo tylko On ma uda si, aby oprze si i chodzi w czystoci. Dobra wiadomość jest taka, etysice osigne. Świadectwa duchowego odnowy pokazuj, jak Bóg przekształcą misji, serca i pragnienia. Nikt nie musi jest zakładnikami grzechów seksualnych. I to dopiero początek. Ponieważ oprócz homoseksualizmu istnieją inne grzechy zamaskowane i oklaskiwane, takie jak rakę zmysłowo, która przejmuje sieci społecznościowe i programy telewizyjne. I to jest następny punkt, o którym porozmawiamy. Sensualno jest jednym z tych podstawnych grzechów seksualnych, które, tak powszechne, większość nawet nie zdaje sobie sprawy. Objawia się w obsesji na punkcie przyjemności zmysłów, zwłaszcza seksualnego. Ale nie popełnicie błędu za prowokującym ubraniem, insynuującym wyglądem i pełnometrażowymi słupkami istnieje stara strategia szatana, aby uwodzi i zepsuł. A najbardziej niepokojące. Wielu chrześcijan wpada w T W i ukryć za nowoczesno. Biblia jest o tym jasna. pierwszy Tymoteusza dwa tysiące dziewięćset dziesięć prowadzi, e kobiety warte mężczyzny jest równie widziane skromności, przyzwoitości i opisem. To nie jest opiekuna, to biblijne posłuszeństwo. Sensuty to nie tylko to, co esi ubierasz, ale to, co komunikujesz. Strój, wideo, a nawet napisy pełne drugiej intencji ujawniaj wiele tego, co jest w sercu. A to, co jest w sercu, prędzej czy później staje się postaw. Obecna kultura głosi odwrotno. Im odważniej, tym lepiej. Im bardziej lubi, tym bardziej podane. I tak podanie i niemoralno-seksualna infiltruj codzienne życie bez fanfar. Rzymian tysiąc trzysta czternaście radzi odwracaj się do Pana Jezusa Chrystusa i nie premedytuj, jak zaspokoi pragnienia działa. Prosta rada, ale wymaga odwagi, aby ubiega się w erze zdominowanej przez ekshibicjonizm i pragnienie zatwierdzenia.
Jeśli uważ, e zmysłowo kontroluje twoje nawyki, zacznij zamykać niektóre drzwi. Przejrzyj profile, które obserwujesz w sieciach społecznościowych, treści, które konsumujesz, a nawet rodowiska, do których esi udasz. Szalecowe podanie esi tym, co pozwala ci wejść w oczy i uszy. Szukaj treści, które budują twój wiary i wzmacniaj poszukiwanie czystości i witoci. Tak, wymaga pracy, ale warto. Walka z podaniem jest stara. Galacjan maj tysiąc dziewięćset dwudziesty pierwszy rok, gdzie ostrzegali przed dziełami ciała, w tym zanieczyszczenia i zmysłowości. I konsekwencja. Ci, którzy łajdziej tych praktykach, nie odziedzic Królestwa Bożego. Nie ma sensu zdobić dyskurs konsekwencji duchowe istniej i jest powane. Ale dobra rzecz jest to, e tam, gdzie jest grzech, istnieje równie możliwość pokuty i transformacji dla tych, którzy szczerze szukają wyzwolenia. Tutaj kluczem jest codzienna dyscyplina. Tak jak uczy esi z jego nawyku, możliwe jest kultywowanie dobrych nawyków duchowych. Medytuj esi na wersetach, które mówi o witym życiu, widź skromno postawach i ubieraj esi i pro Boga, aby zbada twoje serce. Dobry krzyk, który można w tym pomóc, jest Seks i dusza Lewisa Smedesa bezpośrednia, realistyczna i biblijna lektura na ten temat. I zanim kto myli, zmysłowo jest tylko problemem kobiet, czystym bedem. Czyni jest równie twymi celami. Rynek rozrywkowy, seria i reklamy wiedz o tym. Dlatego następny punkt dotknie czego jeszcze delikatniejszego cudzołóstwa. Grzech, który niszczy domy, serca i pozostawia głębokie legi. Porozmawiajmy o tym następne. Cudzołóstwo jest prawdopodobnie jednym z najstarszych i najbardziej niszczycielskich grzechów seksualnych zgłoszonych w Biblii. Jest to niewierno maeska, gdzie kto ejmi przymierze wykonane przed Bogiem i małonkiem. I nie popełni B D U, duchowe i emocjonalne konsekwencje tego grzechu jest głębokie. Szatan uwielbia pracować na tym terenie, wykorzystuje cielesne pragnienie i zmysłowo, aby umiecić luki na weselach i niszczy rodzinę. Biblia jest to prosta wyjście dwa tysiące czternastego roku, żółw w synnym dekalogu, nie będziesz manipulowa. A Mateusza maj dwa tysiące siedemset dwudziesty ósmy rok idzie dalej. Ostrzegajć, e nawet nieczyste mylenie jest uwane za grzech. Jezus wyjaśni, e czysto zaczyna ezi w sercu i oczach. Oznacza to, e nie tylko akt fizyczne, ale sekretne pragnienia i intencje, które Nelly obserwowa. I to w tym ukrytym dziedzinie zwykle rodzi ezi cudzołóstwo. Konsekwencje. Ogromne. Przysłów czerwiec trzy tysiące dwieście trzydziesty trzeci rok ostrzega. Ekadi, to popełnia cudzołóstwo, nie ma ozdu, niszczy siebie i gdzie szanowa wstyd i rany trudne do wymazania. To jest jak otwarcie rany w duszy.
Pewność siebie P K N, znaki S, a życie duchowe upada. Ale dzięki Bogu jest nadzieja. Ponieważ tam, gdzie jest szczery al, istnieje przebaczenie i możliwość duchowej odnowy. Historia Dawida z Bathsheby to klasyczny przykład. Król, człowiek według serca Boga, wpadł w tę pułapkę. Szalecowe pragnienie zalepło jego rozeznanie i konsekwencje były tragiczne: Majer, zdrada, wstyd publiczny i znaki w ich potomstwie. Ale kiedy Dawid rozpozna grzech i krzyknął z miłosierdzia, Bóg przyniósł wyzwolenie i dał mu nową szans. Dowodzi to, że nikt nie jest poza zasięgiem łaski. Dzisiaj, w czasach sieci społecznościowych, w których możliwości niemoralności seksualnej jest obfite, nadzór musi zostać podany. Niewinne rozmowy widziaj flirt. Lubi S T A S I spotkaniami. A kiedy zobaczysz, sojusz został zajmeni. Dlatego Hebrajczyków trzynastego kwietnia wzmacnia maestwo musi być uhonorowane przez wszystkich uko maeskie, zachowane czyste, ponieważ Bóg gdzie oza nieczystego i cudzołóstwa. To proste. Jeśli masz do czynienia z te pokus, wiedz, e jest wyjście. Unikaj sytuacji ryzyka, zablokuj niebezpieczne kontakty, wyznajcie swoje słabości Bogu i mentora duchowego. Poszukaj zasobów, takich jak opancerzone krzyki maeskie i wzmocnij swój intymność z Panem. Im bliżej Chrystusa, tym niższa przestrzeń na ataki szatana. I nie M Y L, e tylko ci, którzy z męstwestwem, naruszaj to ryzyko. Cielesne pragnienie jest demokratyczne i dociera do singli i maestwa. Dlatego w następnym momencie porozmawiamy o innym grzechu seksualnym, który wydaje się nieszkodliwy, ale który otwiera gigantyczne drzwi do duchowego zniszczenia: rozpusta. I uwierz mi, jest to wiele bardziej obecna niż myślisz. Zastca to kolejny grzech seksualny, który Biblia zbliął powanie, a wielu zignorowało w epoce współczesnej. Ten grzech dotyczy aktywności seksualnej poza męstwestwem, między pojedynczym lub in sytuacji, w której związek nie jest white przed Bogiem. Problem rozpusty wykracza daleko poza akt fizyczny, dociera do duszy, powoduje duchowe szkody i stawia przeszkód w naszym spacerze z Chrystusem. Apostoł Paweł jest całkiem jasny w jednym Koryntian sześćset osiemnaście uciekiem od niemoralności seksualnej. Każdy inny grzech, który popełnia, jest poza ciałem, ale ci, którzy grzesz grzechem seksualnym na własne ciało. Niemoralność seksualna, która obejmuje rozpust, jest postrzegana jako bezpośredni atak na wityni Ducha Świętego. Za każdym razem, gdy kto poddaje się tej praktyce, zagraża czystoci i witoci swojego ciała, które powinny być powicone Bogu. Biblia uczy nas równie, e rozpusta nie jest grzechem, który wpływa tylko na ciało, ale też serce i amis. Kiedy kto poddaje się cielesnemu pragnieniu poza męstwestwem, pozwala szatanowi przejąć kontrolę nad jego życiem emocjonalnym, odciągając osób od czystoci i witoci. Wynik tego: Boa dystans i bolesne duchowe konsekwencje, które mag wpływa nie tylko na życie osobiste, ale też duchowe. Ponadto Efezjan piątego marca mówi, e wśród was nie powinno nawet wspomina o niemoralności seksualnej ani żadnej nieczystoci. Obejmuje to nie tylko akt fizyczny, ale też myśli, pragnienia, a nawet gesty. Zastca jest grzechem, który zaczyna się w umyle i materializuje się w ciele. Dlatego nadzór musi być tej. Umysł musi zostać odnowiony, aby zachowanie zostało przekształcone. W łatwym czasie dostęp do jawnych treści i coraz bardziej seksualizowanego świata pokusa jest wieczna. Ale w jednym Tesaloniczan czwartego marca pamiętamy, e wola Boga polega na tym, e jest to uwicony powstrzyma się od niemoralności seksualnej. To nie jest sugesta, jest to boskie polecenie. Czysto i wito jest znakami życia chrześcijańskiego i musimy podejmować codzienne decyzje, które odejdą od grzechu. Jeśli walczysz z tym grzechem, pierwszym krokiem jest decyzja, aby nie jak wcześniej. A i szukaj wyzwolenia, jakie oferuje Chrystus. Z urodowiska, przyjanie i trzeci, które zasilaj pokus. I oczywiście wzmocnij swoje życie modlitwy i czytanie Biblii. Krzyki takie jak Przezwyciężenie pokusy Neila Andersona magby potnymi narzędziami, które pomógł tej codziennej bitwie. O ile rozpusta jest powszechnie akceptowana przez świat, nie zmienia to wizji Boga. Wzywa nas do życia czystego i witego. A to przygotowuje nas do następnego tematu grzechu podania, który ukrywa się za wieloma innymi zachowaniami. Zbliżmy się wkrótce, a zobaczysz, jak głęboki ten grzech jest powiązany z rozpust. D Z A jest jednym z najtrudniejszych grzechów seksualnych do identyfikacji, ale też jednym z najbardziej destrukcyjnych. Jest to nienasycone i niekontrolowane pragnienie nieczystych przyjemności, zwłaszcza charakteru seksualnego. W przeciwieństwie do rozpusty, która obejmuje akt fizyczny, podanie zaczyna się w sercu i umyle. I niestety dzisiejsze społeczeństwo kultywuje i celebruje tego rodzaju M Y L, jakby była normalna, a nawet podana. Biblia jest jasna co do niebezpieczeństwa podania. W Galacjan maj tysiąc dziewięćset dwudziesty pierwszy rok Paweł wymienia dzieła ciała, a wśród nich znajdujemy ten grzech. D Z A to brak zachowania kontrolnego, które wykracza poza proste cielesne pragnienie i wiąże z brakiem umiaru. Słowo Boże wzywa nas do skromności, a życie w duchu podania jest całkowitym zaprzeczeniem tej cnoty. Kiedy kto poddaje się podaniu, otwiera drzwi do zniszczenia. Prowadzi to do niemoralności seksualnej i do cudzołóstwa i rozpusty. Kiedy umysł i serce jest zanurzone w tych nieczystych myłach, konsekwencja jest nieunikniona wina, wstyd i usunięcie z witoci. Szatan wie o tym i wykorzystuje te ludzkie aby zniewolić tych, którzy poddaj się ich impulsom. Rzymian tysiąc trzysta czternaście mówi: przykryj Pana Jezusa Chrystusa i uwaj na ciało, aby zaspokoić go w swoich podaniach. Kiedy wpadamy w podanie, zaczynamy poddawać się ciałem i niemoralnym pragnieniom. Mysł nigdy nie jest usatysfakcjonowane i jest spiral nienawiści. To nie koszta się cieka, która prowadzi tylko do zniszczenia. Dlatego kluczem do przezwyciężenia podania jest posłuszeństwo Bogu i sige praktyka czystości i witoci. Możesz zadać sobie pytanie, jak przezwyciężyć podanie w świecie, który promuje zarówno zmysłowo, jak i niemoralno. Pierwszym krokiem jest odejście od wszystkiego, co karmi te pragnienia. Jak mówi Paweł w jednym Koryntian sześć osiemnaście, musimy uciec przed niemoralnością seksualną. Oznacza to zmiana nawyków, unikanie miejsc, a nawet ludzi, którzy powodują tego rodzaju nieczyste pragnienie. Zmiana zaczyna się od decyzji o posłuszeństwo Bogu, a nie ciała. Co więcej, życie cichej modlitwy i duchowej odnowienia ma zasadnicze znaczenie. Poszukiwanie głębszego życia w Chrystusie pomaga przekształcić wewnętrzne pragnienia. Kiedy napełnia się od Boga, nie ma miejsca na impulsy ciała. Warto również szukać wsparcia od grup uczniostwa lub chrześcijańskiego poradnictwa w celu pomocy w procesie wyzwolenia. Książki takie jak Moc Życia w czystości ma być dobrym zasobem, aby wzmocnić spacer. Znik jest podstępnym wrogiem, ale nie jest niezwyciężony. Z pomoc Chrystusa i osobistym wysiłkiem na rzecz pozostania w trudnej sytuacji, wyzwolenie jest możliwe. Pamiętaj, że podobnie jak wszystkie inne grzechy seksualne, podanie ma cen, ale z Chrystusem możemy zapłacić cen transformacji. A co powiesz na następny punkt, gdzie będziemy porozmawiać o wpływie niemoralności seksualnej na nasze życie duchowe i emocjonalne? Niemoralność seksualna jest szerokim terminem, który obejmuje wiele grzechów seksualnych wymienionych w całej Biblii, w tym rozpusta, cudzołóstwo i podanie. Greckie słowo używane do niemoralności seksualnej to pornoi, które odnosi się do wszelkich nielegalnych lub niewłaściwych zachowań seksualnych, między singlem, męstwem lub in form relacji poza boskim standardem. W coraz bardziej dopuszczalnym świecie koncepcja czystości wydaje się by rozcieczona, ale Biblia pozostaje silna w zadowoleniu do witoci. W jednym Koryntian sześć osiemnaście Paweł ostrzega nas uciekiem od niemoralności seksualnej. Każdy inny grzech, który popełnia daną osoba, jest poza ciałem, ale który grzesza grzechem seksualnym przeciwko swojemu ciału. Niemoralność seksualna jest przekroczeniem nie tylko przeciwko prawu Bożemu, ale też przeciwko byciu. Każdy cielesny czyn, który narusza wito ciała, ma głębokie konsekwencje, a te szkody zarówno duchowe, jak i emocjonalne. Jedną z najpoważniejszych duchowych konsekwencji niemoralności seksualnej jest rozdział Boga. W Izajasza pięćdziesiąt dziewięć dwa mówi Esi, e twoje niegodziwości sprawiaj, e separacja między tab a twoim Bogiem.
Grzech seksualny, bardziej niż jakikolwiek inny, ma tendencję do tworzenia bariery między wierzącym a Bogiem. Praktyka niemoralności seksualnej jest nie tylko przestępstwem przeciwko witoci Boga, ale też przeciwko naszej godności jako wityni Ducha Witego. Kiedy jesteśmy zaangażowani w niemoralność seksualną, pozwalamy cielesnemu podaniu i impulsom ciała zdominować nasze działania, co powoduje życie dalekie od prawdziwej czystości i witoci. Szatan używa tego grzechu jako sposobu osłabienia wiary i odwracania chrześcijan z prawdziwej wolności w Chrystusie. Grzechy seksualne tworzą emocjonalne i duchowe więzienie, odsuwając nas od pełni życia, który Bóg dla nas zaplanował. Dobre wiadomości jest to, że choć opieka niemoralności seksualnej jest destrukcyjna, nie musi to być koniec historii. W jednym Jana pierwszego września pamiętamy, że jeśli wyznajemy nasze grzechy, jest On wierny i po prostu wybaczy nam nasze grzechy i oczyści nas z wszelkiej niesprawiedliwości. Prawdziwa pokuta i poszukiwanie wyzwolenia w Chrystusie otwarte drzwi dla nowego życia. Duchowe odnowienie zaczyna się od decyzji o pozostawieniu grzechu i zwrócenia się do Boga. Wielu chrześcijan walczyło z niemoralności seksualnej w swoim życiu, ale mona wygra. Zacznij od wewnętrznej zmiany karmienia w swoim umyśle z Biblii, medytuj nad Bożymi obietnicami czystości i otajem się pozytywnymi wpływami. Aby pomóc tej podróży, księgi takie jak Zwycięstwo Joshua Harris nad niemoralną seksualną stanowi praktyczny i biblijny przewodnik, aby przywrócić czysto i jej witym życiem. Jeśli czujesz, e utknę w cyklu niemoralności seksualnej, wiedz, e w Chrystusie czeka na ciebie nowe życie. Jezus mógł wyleczy najgorsze rany i wprowadzi transformację. Biblijne posłuszeństwo i sige modlitwa jest kluczami do zerwania z te praktyk i życia zgodnie z doskonałym planem Boga dla twojego życia. Duchowe konsekwencje grzechów seksualnych jest głębokie i wpływają na nasze relacje z Bogiem oraz nasze własne samopoczucie emocjonalne i psychiczne. W całej Biblii Bóg wyjaśnia, że grzech seksualny przynosi poważne szkody nie tylko ciału, ale też duszy. W jednym Koryntian sześć tysięcy dziewięćset dziesięć Paweł ostrzega nas, e ci, którzy praktykują niemoralność seksualną, nie odziedziczą Królestwa Bożego. Oznacza to, że należy zapłacić cenę, a cena ta wykracza poza fizyczną, jest to duchowa separacja, która może trwa wieczno. Najbardziej oczywista konsekwencja niemoralności seksualnej jest usunięcie Boga. Grzech tworzy barier między nami a Stwórcą. W Izajasza pięćdziesiąt dziewięć dwa czytamy: wasze niegodziwości sprawiaj, e separacja między tab a twoim Bogiem. Grzech seksualny jest szczególnie podstępny, ponieważ oprócz wpływu na nasze relacje z Bogiem powoduje również uszkodzenie naszego ciała, naszego ducha i naszego wewnętrznego pokoju. Jest to akt buntu przeciwko Bożym przykazaniom, który wzywa nas do życia w czystoci i witoci. Duchowe konsekwencje niemoralności seksualnej obejmują również osłabienie naszej wiary. Kiedy poddamy się tym grzechom, nasze serca stają się trudniejsze, a nasza myśl ciemniejsze. Szatan wykorzystuje z tego, aby coraz bardziej przenosi nas z prawdy Chrystusa. Z czasem grzech seksualny może się emocjonalnym więzieniem, w którym osoba czuje się potępiona, beznadziejna i bez kierunku. Wyzwolenie jest możliwe tylko wtedy, gdy istnieje prawdziwa pokuta i decyzja o powrocie do Bożej łaski. Innym duchowym wpływem jest utrata skromności i biblijnego posłuszeństwa. Praktyka niemoralności seksualnej osłabia zdolność do podejmowania mądrych i uczciwych decyzji duchowych. W Rzymian dwunastego lutego namawiano nas, aby nie dostosowywać się do tego świata, ale do przekształcenia przez odnowienie naszego umysłu. Grzech seksualny zapobiega tej transformacji, gdy usuwa nas z woli Boga i jej obietnicę obfitego i witego życia. Czystość jest niezbędna do witoci, której pragnie nas Bóg. Kiedy poddamy się pokusie seksualnym, nasze życie duchowe jest zwrócone, a w wielu przypadkach powoduje to poczucie winy i wstydu. Jedynym sposobem na przywrócenie utraconej czystości i witoci jest prawdziwa pokuta i poszukiwanie przebaczenia w Chrystusie. Jest wierny i po prostu oczyszcza i odnawia nasze życie duchowe, jak mówi nam w jednym Jana pierwszego września. U Hebrajczyków trzynastego kwietnia słowo przypomina nam, małżeństwo musi zostać uhonorowane przez wszystkich, a uko bez plamki, ponieważ Bóg gdzie oza niemoralne i cudzołóstwo. Choć łaska Chrystusa jest dostępna dla wszystkich, którzy auj, konsekwencje niemoralne zachowa magmi reperkusje przez całe życie. Bóg wzywa nas do witego życia i jest miłosierny, aby przywrócić tych, którzy zwracają się do Niego złamanym sercem. Wreszcie nie możemy zapomina, e pomimo duchowych konsekwencji grzechu nadzieja nigdy nie jest utracona. W dwóch Koryntian pięć siedemnaście Paweł stwierdza nas, jeśli kto jest w Chrystusie, jest nowe stworzenie, minął starożytne rzeczy, oto zrobili sobie nowe. W Chrystusie zawsze jest nadzieja, transformacja i duchowa odnowienie. Pocięta przynosi przywrócenie, a wyzwolenie zaczyna się od serca, który chce poddać się Panu. Teraz, gdy znasz siedem najstraszniejszych grzechów seksualnych eni ostrzega Biblia, nadszedł czas, aby zastanowić się nad prawdziwym wpływem tych błędów na twoje życie. Czy chcesz zostawić praktyki, które odsuwają ci od Boga czystości i witoci? Pamiętaj, bez względu na to, jak głęboki jest grzech, w Chrystusie zawsze jest nadzieja i wyzwolenie. Oferuje przebaczenie, odbudów i nowe życie dla tych, którzy auj i szukaj twarzy. Jeśli widzisz siebie w którymkolwiek z tych grzechów, wiedz, e nie jesteś sam. Czeka transformacji zaczyna się od prostego kroku pokuty. Otwórz swoje serce na Boga i pozwól Mu poprowadzić ci do życia biblijnego posłuszeństwa, skromności i witoci. Wybierając podanie za Chrystusem, zostaniesz wzmocniony, aby oprzeć się pokusom i życiem, które honoruje Boga. Teraz zapraszam do pierwszego kroku na tę podróż duchowej odnowy. Subskrybuj kanał, W C Z powiadomienia i postępuj zgodnie z filmami, które pomógł Ci w wierze i zgodnie z zasadami Boga. A jeśli ten film przemówi do Twojego serca, podziel się nim z kim, kto musi równie usłyszeć to przesłanie o wyzwoleniu. Nie pozwól grzechowi dominować w Twoim życiu, łajżej w czystości i witoci Chrystusie.